Przerabiam, przerabiam, ścian nie przestawiam, dodaję mebelki, wymieniam kibelki, maluję kafelki, wkładam małym lub wielkim i z pustej rudery, ze szczyptą fuszery powstaje chałupa dla jakiegoś przygłupa. Nie no, normalna, chałupa grywalna, pobierasz i grasz, gotowe już masz. Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i mam nadzieję, że nie będzie słychać brzęczenia w tle. Zawsze daję w tle muzyczkę, więc nie powinno być problemu, ale po prostu mam odpalony nebulizator. Dzisiaj losujemy rodzaje pomieszczeń do różnych pomieszczeń, także będzie ciekawie, ale tutaj z małym zastrzeżeniem, że każdy rodzaj pomieszczenia znajdzie się przynajmniej raz, więc nie będziemy mieć już takiej wpadki jak poprzednio, kiedy nie było ani jednej kuchni. Także Simowie mogliby najwyżej zamawiać pizzę i chińszczyznę na telefon. W sumie to jest nawet ciekawe. Myślę, że mogłabym zrobić tego rodzaju challenge. No i tak jak widzicie, niestety przy wejściu do domu, właściwie takim korytarzu salono, kuchni nie, korytarzu salono, <laughs> salono. Niestety wylosowała się łazienka, także wchodzicie do domu, a tam kibel. Po prostu kibel, albo nawet dużo kibli i bardzo duża powierzchnia, więc też miałam lekki problem w pierwszej chwili, co tak naprawdę powinno się znaleźć w tak dużej łazience. No, ta łazienka to jest praktycznie większość tego domu, bo zauważcie, że te dwa malutkie pomieszczenia zajmują naprawdę mało miejsca, a tutaj, no, czymś trzeba było to wypełnić. Stwierdziłam, że nie będę tutaj bardzo kombinować i się długo zastanawiać. Po prostu wstawię taką toaletę zamykaną, żeby, broń Boże, nie podglądać z żadnej strony. Dodatkowo oczywiście dużo zlewów, żeby tymi szafkami trochę wypełnić taką przestrzeń tych podłużnych korytarzy. Mamy również jacuzzi, prysznic, no i postanowiłam również wstawić tutaj stół do masażu, no bo tak naprawdę gdyby to był taki salonik do masażu, jeśli byłyby tutaj jakieś jeszcze może krzesła, jakaś szatnia, coś w tym stylu, to nawet byłoby prawdopodobne, że wchodzisz, a tam jest po prostu łazienka. Byłoby prawdopodobne. Co prawda mało prawdopodobne, ale jest taka szansa. I myślę, że nawet fajnie by tutaj się grało pod tym względem, że można by było zrobić swój własny biznes i właśnie tym biznesem byłoby masowanie ludzi. Oni by tutaj przychodzili, jacuzzowali się, powiedzmy, że w tym jacuzzi byłyby jakieś specjalne olejki No wiadomo, żeby się wtedy zapchała ta pompa, no ale wiecie, o co chodzi, żeby po prostu tutaj była taka lecznicza strona chatem. Wiem, że to jest dom mieszkalny, więc też może nie do końca trafione są te moje porównania, no ale zawsze ten biznes domowy można otworzyć. Zresztą ja ostatnio grałam prywatnie, również w chatem, gdzie otworzyłam biznes i to była przepiękna, przesłodka kwiaciarnia i takim sposobem bardzo dużo simów w chatem ma w swoim wyposażeniu kwiatki. Także mają co dawać swoim kobietom lub kobiety, nie wiem, innym kobietom może <laughs> w związku z jakimiś świętami. W prezencie mogą wręczać te bukiety, które mają po prostu wykupione w tej kwiaciarni. Może wam te kwiaciarnie będę pokazywać, a może nie, nie wiem, bo to jest mało istotna rodzina dla tej rozgrywki, więc zobaczymy. Jeśli chodzi w ogóle o chatem, jak już tutaj wspominam to magiczne słowo, no to powstało już intro, które niedługo wrzucę na kanał, ale postanowiłam, że najpierw wrzucę wszystkie filmy z budowania, bo ja wiem, jak to jest, jak się zaczyna kilka serii, później się nic nie kończy, później to na tobie wisi, w sensie, że na mnie i ja sobie o tym myślę, że muszę jeszcze to, muszę jeszcze to, a tak to będę miała full koncentrację na jednej serii, tak jak teraz była full, prawie full koncentracja na tej serii z budowaniem. Jeśli też by ktoś zapytał, hej, a co z Two Point Hospital i z Two Point Campus, no to na razie wstrzymuję ten temat. Two Point Campus po przegraniu większej części kilku godzin okazało się bardzo prostą grą i szczerze mówiąc nie czerpałabym zbyt dużej satysfakcji z grania. Być może taka seria się kiedyś pojawi, ale na razie nie. No i tutaj w tym malutkim pomieszczeniu wylosowała się kanapa, co nie ma zupełnie sensu, no ale powiedzmy, że będzie to poczekalnia na masaż. Nie wiem, może gdyby tutaj wstawić jakąś ścianę, to wejście odgrodzić po prostu takimi ścianami jako takie małe wejście, a dopiero później jest ten kibel, to miałoby jakiś sens. Może gdyby tu ściany trochę wstawić, to by się udało. No w każdym razie na razie jest jak jest. <laughs> W każdym razie na razie. No i tyle. A tutaj mamy, proszę Państwa, jadalnię. Też tego nie rozumiem, bo tu jest ta wielka łazienka, tu jest ten salon, a tu mamy jadalnię. No ale najważniejsze, że na ścianie wykorzystałam takie zielone poduszki. Odkrywam, że jest tapeta w kształcie kanapy, rozumiecie? Co? W kształcie kanapy, rozumiecie? Poduszki na ścianie. To jest genialne. Ja to odkładam. Odkładam to tutaj.
To jest ściana, powiedzmy, trochę wygłuszająca, co nie ma zupełnie sensu, no chyba że ktoś by krzyczał podczas jedzenia. No ale stwierdziłam, że powiedzmy to jest taka strefa imprezowa, że jest tutaj jakiś alkohol i te masaże i ta kanapa dwuosobowa, a nawet trzyosobowa. To przywodzi mi na myśl różne dziwne inne biznesy. Natomiast powiedzmy, że po prostu ktoś nie ogarnął dobrej lokacji pomieszczeń. W międzyczasie zakończyła się nebulizacja, więc mam nadzieję, że teraz dźwięk jest idealny, albo że po prostu nie ma żadnej różnicy. Przechodzimy do sypialni. Tutaj stwierdziłam, że może takie bardziej tradycyjne kolory. Bardzo rzadko wybieram tę pościel. Nie wiem, możecie też napisać w komentarzu, czy lubicie tę pościel, czy nie. Ja naprawdę bardzo rzadko. Nie wiem, czy to nie jest w ogóle mój pierwszy raz, może drugi, trzeci, nie wiem. Generalnie w prywatnych rozgrywkach nigdy jej nie wybieram, ale być może gdzieś się pojawiła już w jakimś filmiku. W każdym razie stwierdziłam, że będzie taka bardziej egzotyczna może, żeby właśnie podkreślić wyjątkowość tej sypialni. Będzie to osoba z takim gustem, która nie boi się ciężkich sypialni. No i musi to też być osoba, która nie boi się ciężkiego łóżka, które może spaść mu na głowę i zabić. <laughs> Ale to tylko tak w nawiasie. Generalnie nie planuję tego łóżka zbyt często ścielić, ponieważ jest to po prostu sypialnia. Tutaj tak naprawdę nie potrzeba więcej miejsca, wystarczy to, co jest. No ale faktycznie, gdyby się chciało uzyskać trochę przestrzeni, to można by było łóżko zamknąć, no i dzięki temu zawsze dodatkowa przestrzeń mogłaby się przydać. W sumie nie wiem na co do końca, no ale jeżeli to jest własny biznes, to być może coś tutaj mogłoby jeszcze dodatkowego powstać. Zastanawiam się też, czy kogoś tutaj wprowadzić z simów, o których myślę, ale chyba nie. Chyba pozwolę po prostu fabule pójść dalej i najwyżej jak się znajdzie jakiś sim, który by tutaj pasował, to tutaj go wprowadzimy i będziemy nimi grać. Tak naprawdę bardzo dużo zależy od was, czy wy będziecie chcieli po prostu grać w poszczególnych domach, którymi simami do końca będziecie chcieli grać, których najbardziej będziecie lubić i tak dalej. Ja się chyba trochę dostosuję, bo zauważyłam, że lubię wszystkich. Dosłownie wszystkich. Ja po prostu lubię grać. <laughs> Więc to nie jest taka duża różnica, czy ja takim simem pogram, czy innym. Oczywiście będzie mi najbardziej przyjemnie, kiedy będziemy grać zapewne simami, których już dobrze znam, ale może też się przypałęta jakiś Caleb czy inny tam nowy.
Więc wtedy pogramy też innymi. No i tutaj, tak jak widzicie, kącik ogródkowy tak naprawdę. Ogród wylosował się w pomieszczeniu zamkniętym, natomiast doceńmy to, że w tym pomieszczeniu są okna i można wywietrzyć. Jest trochę światła, te rośliny faktycznie mają prawo tutaj żyć. W sensie nie, żebym tamtym poprzednim <laughs> zabraniała, ale tutaj naprawdę czuję taką bambusową energię. Jest naprawdę fajnie. Szczerze mówiąc, nawet coś takiego byłabym w stanie mieć w domu, że wiecie, taki pokój wyciszenia, gdzie można by było, nie wiem, na przykład jogę uprawiać, albo medytować i tak się wyciszyć, może jakaś lampka, ale nie wina, po prostu lampka, która <laughs> świeci oraz książka. Może to byłby jakiś pomysł. Natomiast tutaj już na pewno wiecie, tak naprawdę po każdym jednym obiekcie już bardzo łatwo można zgadnąć. Mamy kuchnię. Kuchnia, której kształt jest dla mnie lekkim wyzwaniem, dlatego że w The Sims 2 nie za bardzo ogarniamy skosy. Ja oczywiście mam takiego moda, który pozwala bez wpisywania kodu na po prostu obracanie tych obiektów o 45 stopni, nie tylko o 90. Natomiast to nie zmienia faktu, że no to by trochę utrudniało życie, no bo co zrobić z takimi trójkącikami, które pozostają przy tych szafkach? <laughs> Tego nie wiem. No i no dobra, no jest jak jest, trójkątów szafek nie mam. Ważne, że przynajmniej jest ta kuchnia, bo trochę się bałam, że no będzie zupełnie malutka, a tutaj jednak trochę przestrzeni jest. I żeby zachować spójność, to też chciałam, żeby to było bardziej takie lekko oldschoolowe, no z racji tego, że po prostu takie meble są najbardziej dostępne w dwójce. Takiej podłogi chyba też nigdy jeszcze nie wykorzystywałam. W ogóle fajnie jest używać takich rzeczy, które się wcześniej nie używało. Szczerze mówiąc, trochę tęsknię za serią Wkomponuj dziwadło, która polegała tak naprawdę na tym, żeby znaleźć nowe zastosowania i docenić te nietypowe obiekty, których dosłownie nikt nigdy nie używa. Natomiast i tak uważam, że dwójka jest bardzo uniwersalna, może bardziej elastyczna, bo kiedy próbowałam trochę budować w czwórce, oczywiście to było jakiś czas temu, to rzeczywiście miałam dosyć duży problem z czwórką, w sensie tamte meble, jak one nie są dopasowane do siebie, to tak to dziwnie wygląda, a w dwójce one na tyle do siebie pasują, że można tak naprawdę mieszać te style. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie.
W każdym razie, jeśli chodzi o meblowanie w czwórce, to być może taki odcinek kiedyś się pojawi, ale aktualnie powiem wam, że nawet nie mam zainstalowanej czwórki, bo po prostu brakowało mi miejsca, a miałam ją zainstalowaną na dysku C, gdzie na dysku C mam praktycznie tylko system i najważniejsze pliki i tam tak naprawdę nie było miejsca, więc musiałam odinstalować, a i tak samej gry nie używałam. Więc jak następnym razem będę instalowała, to oczywiście na tym dysku, gdzie mam więcej miejsca. Natomiast czy to jest potrzebne? <laughs> Czy czwórka jest potrzebna? <laughs> Również tego nie wiem, ale wydaje mi się, że niekoniecznie. Tutaj wylosował się pokój dziecka, co jest trochę zabawne w kontekście tego, jak wygląda cały dom. Wiecie, na dole to jacuzzi, jakieś masaże, jakieś dziwne pokoje na 3 osoby, jakieś wina i tak dalej, jakieś alkohole. Boże, mam nadzieję, że nie będę miała jakiejś demonetyzacji, ale chyba nie, chyba o alkoholu można mówić, tak mi się wydaje. Ważne, że nie spożywam go tutaj na wizji. W każdym razie, co jeszcze chciałam dodać, że pokój dziecka to chyba nie jest najlepsze miejsce. Ale tak z drugiej strony też sobie pomyślałam, że jak ktoś idzie do spa i chce się odprężyć, to może właśnie warto, żeby był jakiś taki pokoik, wiecie, gdzie możesz zostawić dzieciaka na chwilę, niech on se pójdzie na drzemkę, a mama w tym czasie się odpręży. W sumie jest to jakiś pomysł, no ale na pewno nie na 8 kratkach. <laughs> No cóż, tutaj relaksu ciąg dalszy, znowu wylosował się ogródek, także bardzo ciekawie. Postanowiłam użyć hamaku, ponieważ na hamaku można wykonywać dodatkowe interakcje, <laughs> zapewniać sobie zabawę. Korytarz to w sumie nic szczególnego, nie losowałam nic na ten korytarz. Stwierdziłam, że nie ma sensu nic losować, dlatego że nawet nie wstawię żadnego obiektu poza czymś na ścianę. Tam dosłownie nie było ani jednej kratki na to, żeby coś wstawić, więc to nie miało sensu. Natomiast wylosowałam coś jeszcze na zewnętrze domu i tak jak się domyślacie, brakuje jeszcze tylko jednego rodzaju pomieszczenia, więc już za chwilę przekonacie się, jak to rozwiązałam. Postanowiłam może nie tyle nagiąć zasady, co po prostu trochę elastycznie do tego podejść, czyli nie stawiać tego tak chamsko po prostu tutaj na szczerym polu, żeby komuś napadało na głowę, tylko postanowiłam zrobić taki zadaszony taras, dzięki czemu będzie można trochę się odgrodzić od sąsiadów i też zapewnić jakikolwiek komfort korzystania z takiego rodzaju pomieszczenia. No bo nie oszukujmy się, kto zrobiłby jakiekolwiek w sumie pomieszczenie na dworze takie otwarte? No przecież to zaraz by napadało, zwiało, zaśnieżyło, coś by się działo. No, raczej się tak nie robi, więc stwierdziłam, że po prostu to będzie najlepszy sposób. No i tutaj trochę roślin, trochę takich krzaczków mniejszych i większych. Co prawda jesteśmy na pustyni, ale załóżmy, że ktoś tutaj dogląda tego. Może ta osoba na przykład zatrudnić jakiegoś ogrodnika, który będzie się tym zajmował i dzięki temu te krzaczki przeżyją, bo przyznam szczerze, że jak samemu się tym zajmuję, to ja często zapominam o podlewaniu i o przystrzyżeniu. Najgorsze są te kwiaty. Powiedzcie, że też tak macie, że one zawsze wam zdychają. Nikt tego nie podlewa. Jedyne co się dzieje, to simowie przez pierwsze 2 dni podchodzą i wąchają kwiaty, a później magicznie nic się z tym nie dzieje, dosłownie nic. I po prostu po pewnym czasie trzeba te kwiaty wyrzucić, więc taka jest historia kwiatowa i stwierdziłam, że to nie ma sensu. Dodatkowo zrobiłam też taki taras na górze, po prostu dlatego, żeby skorzystać z dodatkowej przestrzeni, bo przyznacie, że w środku jest dosyć ciasno. Nie żeby coś, bo ja bardzo lubię takie przytulne pomieszczenia, natomiast no, zawsze ta dodatkowa przestrzeń się przyda. I myślę, że to też jest fajne pokazanie, jak można rozbudować dany dom, że to nie tylko musi wyglądać dokładnie tak, jak Maxis to stworzyło, tylko że właśnie dzięki takiemu tarasowi, takiej doróbce, to już wygląda, szczerze mówiąc, jak zupełnie inny dom. No szczerze mówiąc, ja bym pierwszego skojarzenia nie miała, że to jest ten żółty taki śmieszny. Teraz wygląda to całkiem przyzwoicie. No i właśnie pod tym daszkiem zrobię taki mały gabinecik. Tak naprawdę to jedno biurko, jakieś tam półki na książki, nie wiem, czy coś więcej tam dodawałam, chyba nie. A żeby jeszcze tak ładnie połączyć tę fakturę, powiedzmy marmuru, ale on jest taki specyficzny, taki brązowy marmur, złocisty, ognisty, to jeszcze taki pasek białego, myślę, że też bardzo fajnie wygląda, bo dosyć mocno kontrastują ze sobą te rzeczy, w sensie ta biel tego budynku właśnie z tymi dodatkami brązowymi, ale myślę, że teraz całkiem fajnie się to przenika. No i oprócz takich podstawowych rzeczy tutaj w tym gabinecie, to nie wiem, czy coś jeszcze dodałam, chyba może jakąś kanapę do siedzenia, wiecie, nic takiego szczególnego, może jakąś muzyczkę, żeby coś się działo, wiecie, jak na przykład zrobimy jakąś imprezę, to żeby można było też w taki sposób wykorzystać ten gabinet, żeby to nie było tylko takie miejsce, gdzie musisz siedzieć, pracować, czytać książki i się uczyć, tylko żeby to też było tak bardziej, wiecie, tak życiowo. Ale widać ewidentnie tutaj znak starych czasów, perskie dywany. U każdej babci po prostu się takie znajdują. Nie wiem, czy też u was takie są, ale u mnie dosłownie identyko wzory, <laughs> także pasują idealnie.
Tutaj na piętrze nie losowałam żadnego rodzaju pomieszczenia, no bo przecież sama to jakby stworzyłam, więc to trochę nie miało sensu jako wyzwanie. W każdym razie stwierdziłam, że zrobimy tutaj po prostu taką totalną klasykę, czyli takie rozłożone fotele, oczywiście wszystko takie drewniane, bardzo związane z meblami ogrodowymi. Tu może jeszcze jakiś stoliczek, żeby ktoś sobie usiadł, coś zjadł, żeby był klimacik, ale powiem wam, niepokoi mnie to, że znowu są trzy krzesła, tam trzy krzesła, tu trzy krzesła, sofa na trzy osoby, tu ewidentnie jakieś trzy osoby by się mogły znaleźć, ale gdzie by trzecia spała? Chyba na tej kanapie właśnie. No, chyba tak. No i tutaj trochę spowolniłam czas, żebyście po prostu mogli dokładnie obejrzeć, jak to końcowo wyglądało. Po kolei wszystkie pomieszczenia. Mam nadzieję, że to wam się spodobało. Dla mnie, szczerze mówiąc, bardzo fajne było to wyzwanie. Trochę nie rozumiem tego pokoju <laughs> dziecięcego, gdzie dosłownie możesz tylko odłożyć dzieciaka, bo nie ma nawet miejsca na zabawki, ale ewidentnie nie sponsoruję tego filmiku Balbina Biedak, tylko ktoś inny, ale nie wiem kto, możecie napisać w komentarzu, kto mógłby sponsorować ten odcinek. Może Don Lotario. Do widzenia!